Nie ma jak spotkać rodzinę i przyjaciół.
Osa, kurwa.
This is the Remek. Tak, to ciemny to jest Remek. Tu jest taka leżanka. Generalnie rzecz biorąc, przejdę jeszcze sobie w tą stronę. Zobaczcie, oni w ogóle, jakie puchy, jest jakaś lodówka. Na półkach nic nie ma, w ogóle we wszystkich sklepach jest pustka. Dzisiaj byliśmy w jakimś tam niby wypasionym sklepie. To wam powiem, że Żabka opindala 400 sklepów tutaj po prostu. Żabka opindala 400 sklepów. Pozdro dla Żabki. Dobra, o czym dzisiaj? Dzisiaj bardzo ciekawy dzień. Byliśmy szukać dalszego naszego destination, czyli co będziemy robić po tych pierwszych dwóch tygodniach. Szukaliśmy domku. I dzisiejszy odcinek jest oczekiwania źródłem rozczarowań. No dzisiaj nic niestety nie znaleźliśmy. Myśleliśmy, że coś zobaczymy, a to nam nie pasowało localization, a to nam nie pasował domek, a to nie pasowało nam cena, więc no właśnie, co teraz? <laughs> Nic teraz, po prostu nic teraz. Mamy z Remikiem ubaw.
Ubaw.
O co chodzi? Chodzi o to, że się nie przejmujemy. Tu mają takie powiedzenie Hakuna Matata. Ja nie wiem, ja tego nie potrafię powiedzieć. To oznacza coś takiego, nie ma problemu, nie przejmuj się. I dokładnie dzisiaj tak zamierzam żyć. Coraz bardziej tak żyję, jeszcze tego nie przejmuję. Po pierwsze, na pewno coś znajdziemy, bo dlaczego mielibyśmy nie znaleźć? Albo znajdziemy w internecie, albo ktoś za chwilę przyjdzie i da nam to rozwiązanie. I już. Zachęcam właśnie do takiego życia. Do życia, w którym rozwiązania po prostu przychodzą. No bo co z tego, że ja dzisiaj będę chodził, ej, myślałem, że dzisiaj będę miał już domek, o Boże, dlaczego go nie znalazłem? Wszystko jest tak, jak powinno być i to jest po prostu okej. Koleś po prostu, czekamy teraz na chipsy z banana. O, to są zajebiste chipsy z banana. U nas w Polsce chipsy z banana są na słodko, tutaj chipsy z banana są na... O! Chipsy z banana są na pikantnie. Dobra, dzisiaj będzie krótki film, bo jestem trochę zmęczony podróżą. <laughs> W ogóle jestem zmęczony. <laughs> O Jezu, słyszałem, że u was dzisiaj mrozik. U nas dalej jest pogoda stabilna. Co to oznacza stabilna? Oznacza się, że 29. Jak jest słońce, to nie wiem, jest cholera chyba z 50 stopni. Chodzimy sobie rano posiedzieć nad morzem, bo potem się po prostu nie da. Za chwilę zjemy i idziemy sobie na basenik. Trzymajcie się. Oczywiście zapraszam teraz to. Już nie do subskrypcji, ale zapraszam na film z dzisiaj. Cześć!
A tymczasem możemy się czuć bezpiecznie, bo psi patrol, wczoraj zakupiony zanzibarski psi patrol wyrusza na pomoc. Oluś nadzoruje. Jak się nazywa ten koleś, ich szef? Olek, ty jesteś riderem? Misiu? <laughs> Ktoś tu się chyba jeszcze nie obudził do końca. <laughs> Dzień dobry, kochanie. Się śmiejemy z Remkiem, że cieszymy się, jak pada, a właśnie znowu pada. <laughs> Pogoda na Zanzibarze jest zajebista, kurde. To mi się podoba, bo na przykład jak w Azji, no to tego deszczu praktycznie w ogóle nie ma, bo jest może, że w takich porach byłem, nie wiem, ale tego deszczu po prostu tam nie ma. Może teraz dwa, jak byłem. Wszystkie sklepy mają takie kraty.
Nie wiesz, ile to?
Nie wiem. Jest okej, zobacz.
Ile tutaj?
How much? 6000. Yeah. Jesteśmy dzisiaj z samym Remikiem na zakupach, więc nasze zakupy będą trwały bardzo krótko. Tylko gdyż jest potrzebna rzecz. Dzisiaj jest potrzebna czapeczka dla Remiczka na jego łysą głowę.
O właśnie.
Dzisiaj sobie zjemy z takiego na patyczku miąska. Znaczy, nie wiem co to. Jesteśmy w lokalnej restauration. Niestety nasze poszukiwania mieszkania dzisiaj nie są zakończone sukcesem, ale co tam? Makuna ma makuna makuna. <laughs> I chyba tam jest matata albo makata, cholera wie co. <laughs> Nie przejmujemy się, czyli na polskie nie przejmujemy się, jest ok, jest zajebiście. Idziemy zobaczyć, co jest na kuchni.
Jak robią?
Inspekcja taka. Bawimy się z Remikiem Gesslerową. Gesslerowa na Zanzibarze, część trzecia. Idziemy zobaczyć, jak są przygotowane posiłki dla nas. A co? No fajnie, że nas puszczają. Ale jak powiedzieliśmy, to prawdę mówiąc, on powiedział, że nam musi 2 minuty, żeby posprzątać. O, no i o. Właśnie.
Nie no, proszę cię.
O, hello!
Hello, hello, my friend.
Hello!
Hello, you welcome kitchen, eh?
Wow.
Rice bath.
Yes, coming if it's YouTube film.
Yeah. Okay.
You are chef?
Yeah. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Three, you are chef.
Który to szef? You, you and you?
Training, training.
<laughs> Three chef. <laughs> Coronavirus? <laughs> No coronavirus?
Ah, no.
Okay. It's okay. Thank you so much. Odkrycie tego wyjazdu. Chipsy na ostro. Dawaj, dawaj polecenia. No, no. Zatkało kakao.
Na Zanzibarze wszystko jest na ostro. Kurwa, ile mi? Jumbo!
Jumbo! Jumbo! Jumbo! Czy mi się wydaje, czy jest frog? Cały dzień z Remikiem. Dzień z Remikiem. Patrzcie, jaki Remik już jest ciemny. Jezu, jaki ty jesteś ciemny.
Czarny?
Polition. Jest jaki to jest w ogóle biały z tyłu za nami, ty zauważyłeś?
Śnieg pada u nas po prostu.
<laughs> Tak, u nas jest śnieg, bo widzieliśmy, że w Polsce są też przymrozki.
Śnieg z lodem.
<laughs> Trzymajcie się. My friends is crazy. Będzie wchodził na palmę Remik. Jaja? Masz jaja? To cię bolą, no.
Wow!
Ty, w Wietnamie ci lepiej szło.
Oh, shit.
Musisz na czworaka.
Oj, kurwa.
Come on, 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 come on. So wonderful world. This is wonderful world. Ach, my beautiful hair. My English is very bad. No bad. Very. Jak jest lepiej? <laughs>